Droga Madziu jelitolog, co mam zrobić, żeby poprawić zdrowie swoich jelit?
Chodź, ja cię gdzieś zabieram, coś ci pokażę. Pokażę ci magiczną lodówkę. Przepraszam. Pozdrawiam pana. Chodź, pokażę ci magiczną lodówkę. Dzień zaczynamy od kieliszka zakwasu z buraków, po to, żeby lepiej wspomagać wchłanianie żelaza. Przed każdym posiłkiem stosujemy odrobinę octu jabłkowego, żeby wyrównać glikemię. Do obiadku albo po obiedzie super sprawdzi się kombucha, ponieważ wspomaga trawienie. Kimchi o każdej porze dnia i nocy swoją lekką pikanterią może wykurzyć wszystkie pasożyty. A kiszony topinambur to moc prebiotycznych właściwości, czyli pokarmu dla zdrowych bakterii jelitowych. I tym sposobem mamy menu dzienne dla naszego mikrobiomu. Co ty na to?
Wspaniała sprawa, dziękuję. Można z lodóweczki wziąć albo zamówić na kiszonespecjały.pl.